Ja stąd zjadę, więc jedziemy. Widzowie, o nie, ja się boję trochę. Widzowie, nie! Ała, ała, ale mnie głowa boli. Ale mnie głowa boli. A więc cześć, widzowie, tutaj nagrywamy, pewno już możecie tą grę znać, to jest Skatepark Beta. Możecie ją znać, bo ona już jest taka trochę popularna, bo ona jest fajna, po prostu można sobie jeździć na deskorolce albo sobie kupić za Robuxy, nie wiem, hulajnogę lepszą, znaczy hulajnogę można sobie kupić albo rower. Ja na przykład sobie chcę kupić ten hulajnogę, widzowie, w tej gierce. No więc tutaj sobie po prostu, wiecie, robimy triki, na przykład jak ja teraz, albo takie coś. Front flipa normalnie. Tutaj mamy takie coś i tutaj mamy pokazane triki. O, na przykład to, co ja teraz robię, to jest pod V. Znaczy pod V? <laughs> Nie, czy pod V. Znaczy nie, pod V to jest to. Patrzcie. A, bo pod V to jest, patrzcie. <laughs> Ja mam już Hustlera, dużo zbieram tego levela, jakby expa, ale jego się też bardzo ciężko zdobywa, powiem wam, widzowie. O kurde. Na przykład C teraz zrobię pyk. A, bo to C to jest do przodu, okej. A to jest takie coś, widzowie. No i po prostu wiecie, tutaj sobie jeździcie i tutaj też można zobaczyć, ile ma się pieniążków i tutaj jest, wchodzicie w to i tutaj są deski. Ja chciałbym zobaczyć, która jest ostatnia najlepsza. Taka. Okej, ja mam taką. To się nazywa... Muszę ją znaleźć. Kurde. Bo ja na nią wydam ile ja pieniążków. A bo tutaj będę miał Demon Dog. Demoniczny ten pies. No. Więc taką sobie kupiłem. Ja teraz mam na razie malutko pieniążków. Jak widzicie, mam 1594 w tej gierce. Ja tutaj po prostu nagram odcineczek. Możecie, jak zawsze, możecie napisać swój nick w Robloxie, to was może dodam. Taka mała rzecz, może was dodam. Czy też dodam was na przykład, albo może was dodam. Taki prosty deal. I jak chcecie, to możecie dać mi subika z dzwoneczkiem i też lajkacza. Będę wiedział, że podoba wam się ta gierka. Albo przynajmniej Roblox się wam podoba, jak nagrywam. Widzowie. Hops. O kurde, wywaliłem się. I możecie, nie wiem, no możecie po prostu, jak, nie wiem, napisać, jaki był odcineczek, fajny, czy wam się podobał odcineczek. Po prostu możecie coś napisać.
Widzowie. O, tutaj wziąłem potrójnego. O, ups. Okej, już nie samo. Okej, o kurde. Na przykład flipa robię, widzowie, tylko muszę znaleźć, okej. Flip. O, czekaj jeszcze raz. Hop, hop. Nie wiem, tutaj fajne się triki robi na tej wieży. Bo to są na pewno triki z prawdziwego życia. Bo ja nie jeżdżę na deskorolce, tylko na hulajnodze i na rowerze. Taki fakt. Znaczy na desce też jeżdżę, ale nie do trików. Tak mniej jeżdżę na deskorolce, powiem wam, widzowie. Hop. U, poczwórny. Okej. Tutaj wbiłem sobie expa. Może, widzowie, mogę zrobimy to tak. Odcinki będą pojawiać się z tej gry, jak wbiję hot shot, znaczy będą odcinki, a jak już nie będzie, jak wbiję już tą rangę hot shot, to wtedy wy będziecie musieli mi napisać, czy wam się podoba ta seria, ok? Będą po prostu odcinki, gdzie ja robię triki, z wami gadam, znaczy ja gadam, no, to takie rzeczy. I jak wbiję ten hot shot, to wtedy możecie mi napisać w komentarzu, czy chcecie, żebym nadal nagrywał tą gierkę. Się tak zapętliłem, normalnie zaciąłem się, <laughs> bo nie mogę się wysławić. No więc po prostu, okej, nie będę tłumaczył, bo każdy. Okej, nie, tutaj po prostu, nie wiem, wbijemy sobie do... Porobimy triki, na przykład, o, widzę tutaj rampę, która mi się bardzo podoba i chcę na nią wjechać. O, jak był początek filmu, chodźmy na tą, albo z tego spróbujemy, czy nam się uda. Okej, pyk. Pyk, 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 pyk. Ej, czy ekspert ktoś ma. To on bardzo dobrze musi grać. Albo bardzo dużo gra. Kilka godzin w tą grę może grać, na przykład jak ma taką rangę. Ja za dużo też nie gram w to, ale czasami można sobie pograć. Okej. Teraz idziemy na wielką, tą, może na wielką rampę. Czy co to tam jest? <laughs> Dobra, idziemy z jej zjechać. Hop, hop. Hop, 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 hop. Bo jeszcze jak ja grałem, to jeszcze tego nie było. A to już było. Bo wy też to pewno wiecie, bo wy też pewno w to możecie grać.
O. Widzowie. Ja się nie wywróciłem. Ej, to było nawet fajne. Koks. O, przeskoczyłem sobie. Fajnie. Halo, to jest amator. Amator. Ja to miałem rangę po hustlerze. Znaczy, za hustlerem była ranga właśnie amator chyba. Amator normalnie, kurde. Monitor. Wbijemy do 1600 expa i nie wiem, tak zakończymy odcinek, bo to też się ciężko wbija, widzowie, powiem wam. Hop, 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 hop. A. <laughs> No to super wywrotka, powiem wam, widzowie. Super wywrotka. K, K, K. O, okej. Ja tego nie widziałem, tego wjazdu na tą górkę. O, ej, będzie koks, żeby zjechać z tej górki, widzowie. Szykujcie się na wielki zjazd. Ej, ale koks. Ej, nawet można sobie nieźle pofarmić. Spójrzmy, ile mam expa, ok? Ja zaraz na tej górze zobaczę, ile mam expa i zobaczymy, ile mi zabierze, jak z tego zjadę. Hop, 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 zakręcamy, zakręcamy, ok. Mam 1053, dobra, udajmy, że teraz to się wbija. Ok, mam 1752, to zjeżdżamy. Może mi się nie uda mi się trików zrobić, to byłoby lepiej. No i nie za dużo, może z dwa expy. Czy wbijałem się te expy na pewno. Jeszcze raz, a potem tutaj porobimy triki na tej górce. Hop, sa, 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 sa. I lecimy. Widzowie, chciałbym zrobić triki wreszcie. Jest, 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 jest. Uuu, no i teraz ja dostałem trochę tego trochę expa. Powiem wam. Siup, to jeszcze tutaj zrobię triczka. Lecimy. Tu. O nie. O nie, o nie, o nie, o nie. Lecimy. To jest na pełnym gazie, widzowie. Na pełnym gazie. Wiecie co, widzowie? A wiecie co? Może ja się bardzo rozpędzę. Zjedziemy wtedy, o Boże, wtedy to <laughs> będzie przelecę nad tym normalnie. Dobra, nie, tak mocno to nie, ale pewno trochę tam przejadę tego. Okej, czyli tak się muszę rozpędzić. Widzowie, stąd, okej, okej, okej. Okej, okej, okej. Dobra, i lecimy, widzowie, patrzcie na to, widzowie, patrzcie na to, widzowie. Dobra, teraz dostałem trochę speeda. I widzowie.
Wow. No tutaj nie nas przez nie wyrzuciło, ale nawet można powiedzieć, że efekt zaliczony. Mógł być. Mi się na pewno. Mi się podobał, ale mi się nie podoba, że się zbugowałem. Na pewno. To mi się nie podoba. Kurde. Hopsasa. O. Co wy robicie? O, tutaj, patrzcie. Robię. Tutaj się lepiej robi triki, ale wtedy giniecie, widzowie, wiecie? Patrzcie, porobię tak, zaraz zginę. No już nie mogę. Widzicie, już nie mogę robić. A co jeśli tak zrobię? Okej, no. O, on jest początkowy, widzę. Widzę, tak? On jak się nazywa? No tak, on jest nowy. On ma dopiero 17 expa. Rank ma Nevbin i kredytów ma 13. No 14. Okej. Okej, siup, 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 siup. Ja chciałabym ten toggle scooter, bo mi się podoba. Ten toggle bike jest bardzo drogi, znaczy dużo robuxów kosztuje, bo 150. Ja chciałem przynajmniej mieć ten pas tego, Boże, skutera. Przynajmniej by się fajnie jeździło chyba, mimo że nawet łatwiej i stabilniej. Hops i hops, hops, hops. O. I hops, i hops, i hops, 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 hops. Wow, wow, wow. To jest nowy? To jest chyba on, ten fajny ziomek. Tak, to jest nowy. Tak, on jest nowy. W całej teraz patrzcie, tak sobie po prostu lecimy. Ty, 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 ty. Widzicie, patrzcie, jak widzowie wbiłem XP-ka. Jak będzie równo, to zakończymy nagrywanie. On ma główkę pigi. Pigi. Normalnie. Jeszcze wbiłem, że było 699. Okej, mamy to. Widzowie. Tak? Tak, więc dzięki za oglądanie. Pa, pa! Oj, sorry. Pa, pa.